Zwróć uwagę na tego gościa, zobacz, co on robi. To jest Thomas Bryant i właśnie dokonał czegoś wielkiego. Ale droga do takich chwil łatwa nie była. Bo widzisz, Thomas Bryant na początku kariery zapowiadał się na bardzo solidnego centra w Wizards, ale zerwał więzadło w kolanie. Do gry wrócił, ale w ciągu tych ledwie kilku lat od powrotu zdążył już zakładać na siebie koszulki Lakersów, Nuggets, Heat czy ostatecznie Indiany Pacers. Bryant miał być trzecim, a nawet czwartym podkoszowym w rotacji Pacers, ale nieszczęśliwe wypadki innych podkoszowych sprawiły, że no minuty się zwolniły. Kilka miesięcy temu miałem okazję zobaczyć go na żywo i już wtedy zrobił na mnie wrażenie, no może nie do końca umiejętnościami, ale tym, jaki on jest niesamowicie zaangażowany we wszystko, co robi. To dobry facet, taki, wiecie, żwawy, motywujący, gość, którego potrzebuje każda drużyna w szatni. Gdy doszło do szóstego decydującego meczu z New York Knicks, Thomas Bryant, gdy tylko wszedł na parkiet, zaczął robić takie rzeczy. Trafił trzy trójki, zablokował rzut, łącznie zdobył jedenaście punktów w ledwie kilkanaście minut i to były najprawdopodobniej najbardziej wartościowe minuty w jego dotychczasowej karierze. Dołożył cegiełkę do awansu Indiana Pacers do finałów N B A, pierwszego ich finału po dwudziestu pięciu latach przerwy. Gość ma serce na dłoni i najprawdopodobniej zagrał najważniejszy mecz w karierze, także nie dziwię się, skąd te emocje.